Yo, siemanko, jestem Izo, a dzisiaj w kolejnym vlogu zapraszam do oglądania. Dzisiaj, czy będzie się coś specjalnego działo? Nie, jednakże zaczęły się wakacje, miałem urodziny, chciałbym wam powiedzieć coś więcej, co się u mnie teraz dzieje po filmie z targów. Używam statywu. Ja wiem, że i tak będzie się pewnie trząść ekran, no, że nie jakoś tak bardzo w poprzednim wstępie w targach, bo było masakrycznie. Oczywiście chciałbym wam podziękować, bo wtedy nie podziękowałem za prawie 8000 wyświetleń, bo brakuje 80 wyświetleń do 8000 z filmu z Baby Metalu. Dziękuję. Kupiłem koszulkę z House'a Interu Miami. To jest pierwsza informacja. Teraz przerzućmy się już na kamerę odwrotną. Czy wiecie i nie, od niedawna zbieram płyty CD z muzyką. Ostatnio właśnie przez te urodziny wpadł do mnie tytuł opa, Baby Metal, opa, Baby Metal. Wpadł do mnie niesamowity tytuł. Czekajcie, może światło tak, żeby było. Dobra, na ścianę dam, bo i tak się będzie odbijał. The Last of Us sezon pierwszy, muzyką. Nie będę mówił od kogo, ale bardzo dziękuję, jeżeli ogląda ten film, to bardzo mu dziękuję. Na shortcie otworzymy, bo tu jest ciekawe, dwie płyty są z muzyką, bo jest aż tyle utworów. Czekajcie, już, ostrość, pyk. Aż tyle utworów, no niesamowite. Również zacząłem zbierać filmy na DVD, już do mnie idzie paczka z filmami, więc jeżeli kogoś to ciekawi, to też zbieram filmy. Ostatnio wpadł do mnie tytuł Battle Royale. Battle Royale. Ulubiony film Tarantino, który aktorka z tego filmu, co ciekawe, wystąpiła w Kill Billu, bardzo popularnym filmie, klasyku kina. I Battle Royale to jest japoński film, na którym powstało właśnie samo Battle Royale. Chyba najpierw była w ogóle książka. Tak, najpierw była książka, później był film japoński, książka też była japońska i później zaczął powstawać ten Minecraft, PvP, PUBG, Fortnite i tak dalej. Więc przez to, przez ten film i tą książkę, bardziej książkę. Też babcia mi dała właśnie z tym, z Jasiem Fasolą, czyli Rowanem Atkinsonem film, ale jeszcze go nie oglądałem. I Wielkie Migracje, ja bardzo lubię filmy przyrodnicze. Właśnie najbardziej lubię co prawda oceany i morza, jednakże te lądowe, Afryka też mi się podoba. Zrobiłem przestawienie. Ogólnie taka szafa tu wleciała, nie wiem, czy wy to widzieliście. Teraz tu mamy książki normalne. O, proszę bardzo. Tu wleciały też nowe tytuły książkowe, ale zaraz powiem o szczególnym tytule książkowym. Ale to też kupiłem. A tu gry na peceta i inne takie mieszane dałem. Takie coś, tak to się prezentuje. No. W ogóle jest czerwiec i ja nie zmieniłem jeszcze tego. To zaraz to zrobię. Tu dalej są PS5, tylko teraz pomieszane jest z Nintendo jakby.
Tak to się prezentuje. Tu jest PS4. Opa. I tu powstała półka, zobaczcie, z dziełami Tolkiena. Tolkina, Tolkiena, zależy jak to mówi. Chyba Tolkien się mówi ogólnie, tak powinno się mówić. Jednakże jak widzicie, wydawnictwo Zysk i Spółka. Już mam dużo z tego wydawnictwa książek od Tolkiena. Ostatnio właśnie w urodziny wleciał druga część Dwie Wieże, Władcy Pierścieni. Wszyscy mamy skompletowaną. Również powtarzam, nie będę mówił od kogo dostałem, chociaż mogę powiedzieć jedną osobę. Powiem dwie. Dostałem od Filipa i od Kacpra, którzy byli na vlogach poprzednich i dziękuję im za tą książkę. Jak sobie widzicie, jeszcze nie czytałem. Ostatnio, bo miałem, teraz dopiero przełamuję. Nic nie będzie z tyłu chyba. Teraz dopiero przełamuję mój, jak to się nazywa? Zastój czytelniczy, dokładnie, zastój czytelniczy. Zaraz wam powiem jaką książką, którą również dostałem i zaraz wam powiem jaka to jest książka, ale te też nadrobię. Oczywiście Silmarillion jest przeczytany. Tu mamy kolejną półkę Tolkiena, jak sobie widzicie, przedstawiłem, dlatego że muszę mieć miejsce na kolejne dzieła. Już tutaj nie mamy wydawnictwa Zysk, oprócz tego Atlas jest z wydawnictwa Zysk i Spółka. A jeszcze listy Świętego Mikołaja, ale to już nie jest związane z Śródziemiem. Mamy te wydawnictwo też bardzo fajne i zwykły Hobbit. Tu są mangi, to nic ciekawego. Na Zizo zapraszam też na Zizo Lego, ponieważ tam niedługo też będzie recenzja zestawu, którego dostałem na urodziny, więc zapraszam. Jeżeli kogoś to interesuje oczywiście. Jeżeli nie, to trudno. A i na streamy zapraszam Zizo Podłoga Irons. Zapraszam, będzie stream z Footy, z FIFA. Ostatni stream z FIFA pewnie. Dobra. Teraz a propos mojego właśnie tego zastoju czytelniczego. Jaką książką się przełamuję? Poczekajcie, może bardziej prosto. O. Przełamuję się książką, już chwila. Oblicze świata, Japonia, kraj możliwości, który dostałem od Kamila, który był już na pierwszych vlogach, również z urodzin. I właśnie tą książką próbuję swój zastój czytelniczy przełamać. Jest to książka właśnie o możliwości Japonii. Kto to wydał, jest to pani Zofia Jurczak. O swoich doświadczeniach właśnie z Japonią pisze. Jak sami wiecie albo nie, ja bym bardzo chciał w Japonii być. Oczywiście też na innych. Dlatego patrzę za kamerami. Myślę, że ten telefon naprawdę daje radę. Nie doceniam go. Uważam, że dobrze nagrywa. Jednak wracając do książki, jestem dopiero na... Skończyłem rozdział pierwszy. Jestem na 30 stronie około, jak zawsze mój taki... Zawsze czytam pierwsze czytanie, zawsze mam to do tej 30 strony. Nie wiem, tak po prostu mi się przyjęło. Na razie jest naprawdę, myślę, w porządku.
Ta książeczka. Liczy ona, już wam mówię, z 280 stron, 270 i właśnie ją obecnie czytam. Na dzisiaj widzimy się jutro w kontynuacji tego, co dzisiaj nagrywałem. Jutro będzie kontynuacja. Teraz po paczkę do paczkomatu. Let's go po paczkę. I będzie zaraz unboxing i kończymy vloga chyba. Ale właśnie nie wiem, czy zrobić oddzielny film, czy nie. Chyba zrobimy w tym ten unboxing jeszcze. Mamy naszą paczkę. I idziemy do domu. Już jestem w domu. Czas otworzyć tą paczkę. Słońce mi tu niestety nic nie widać, ale jest paczka. Co tu jest? 4 filmy na DVD. Jak słyszeliście sami wcześniej, to zacząłem zbierać. Jutro przyjdzie napęd. Kilka z tych zamówienia jest z bonu, który dostałem na urodziny. Więc jak zawsze w tym filmie już po raz 30 dziękuję. No i dobra, były promocje, bo ja mam Prima. Były promocje. Zobaczmy, co pierwszy film się wylosuje. A pierwszym filmem jest, proszę Państwa, ten oto film. Jest to film Tenet. I film ten otrzymał nagrodę Oscara za chyba efekty wizualne. Jak sami widzicie, tu jest 44 zł, 45 zł na tyle. A ja film ten na DVD kupiłem za złotych 7. Nowy film z Empika za złotych 7. I on jest teraz już w naszej kolekcji. Mógłbym ich nie otwierać, tych filmów na DVD, bo są na Netflixie, którego mam. I to oba te filmy, nawet 4 filmy mam, ale no ja zbieram. Więc ja sobie dzisiaj go obejrzę, więc dobra, otworzę sobie go z płyty, mimo że to nie ma w ogóle praktycznie żadnego sensu, to ja sobie i tak otworzę, bo ja będę te filmy wszystkie starał się oglądać i sprawdzać, czy działają. Działać będą, ale jak to wygląda, jeżeli chodzi o tą ramówkę. Jest sama płyta, po prostu. Sama płyta z filmem. O, gra ten. Jak on się nazywał? Nie wiem, czy to nie jest Robert Pattinson. Co on grał w Zmierzchu. Więc tak to się prezentuje. Pierwszy film na DVD. Tenet. Warner Bros. Drugi film.
Mamy horror. To rozdział drugi, czyli część druga horroru to. Tak to się prezentuje. Tego filmu to już szczerze mówiąc nie wiem, czy otwierać, bo tego na razie nie będę raczej oglądał. Więc mogę to po prostu zostawić zamknięte. Tak czy siak jest ta płyta. No co, jest film, myślę, że każdy zna horror to i po prostu ja lubię bardzo pierwszą część, bardzo ją lubiłem, jak oglądałem ją po raz pierwszy z kolegą, jak byłem młodszy, to bardzo mi się podobała część pierwsza, część druga już mi się w ogóle praktycznie średnio podobała, ale kupiłem, bo będzie do kolekcji, ta oto płyta, tu już cenówki z tyłu nie ma, ale kupiłem tą płytę za 7 zł. Zostały dwa filmy, dla których zrobiłem to zamówienie. Paweł, moje ulubione filmy. Czyli Władca Pierścieni, drużyna, nie, Dwie Wieże, bo ja trzymam tak. Nie, to jest Powrót Króla, czyli część trzecia. Tak, Powrót Króla to jest część trzecia. No to źle mi się wyciągnęło. Jednakże kupiłem to, już będę miał całą kolekcję. Jest edycja rozszerzona, której nie ma w Polsce na Prime Video, mimo że jest w innym, w USA chyba. Na Prime Video macie edycję rozszerzoną, jednakże nie ma na Prime w Polsce. No, Władcy Pierścieni każdy zna, jestem wielkim fanatykiem. Jak może sami wiecie, tu jest edycja dwupłytowa i to jest pierwsza i tu macie drugą, czyli tu jest już dwie wieże. Tak, tu mamy dwie wieże. Oba te filmy są już u mnie w kolekcji. Dwie edycje rozszerzone. Tak to się prezentuje. Bardzo mi się podoba ten design, po prostu bardzo prosty z przodu, czyli po prostu są pierścienie i tytuł w różnych kolorach. Bardzo mi się to podoba. Jak sami widzicie, ja mam też część trzecią, więc zaraz ją tu przyniosę. A tu mamy część pierwszą, którą już mam w kolekcji. Więc idealnie wpadają wszystkie trzy części. Trylogia cała jest już u mnie na półce. 6 płyt z tymi świetnymi filmami. I te filmy już były droższe, bo były po 30 zł, więc to już normalna cena, po 30 zł. Jakby kogoś interesowało, jak one wyglądają w środku, to wyglądają w ten sposób. Więc to było wszystko. I to było moje zamówienie z Empika. Dzięki za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się, no i na razie czekajcie na kolejne vlogi. Siema!